Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony WARSAW SKYLINE. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o kilku inwestycjach, które mają miejsce w Warszawie. Wydaje mi się tutaj, że bez zbędnego przedłużania mogę zacząć. A więc pierwsza inwestycja, o której Wam powiem, no to jest Warsaw Spire. Ma on 220 metrów wysokości z iglicami oraz 180 metrów wysokości do dachu. No tutaj jeżeli chodzi o takie ciekawe rzeczy, mogę Wam powiedzieć to, że na Warsaw Spire późnym wieczorem jest wyświetlany napis Kocham Warszawę. Krąży on tak dookoła elewacji budynku, jest on mniej więcej tak w połowie wysokości. Widzicie teraz zresztą film, jak to wygląda. Wydaje mi się tutaj, że na temat Warsaw Spire tutaj powiedziałem chyba naprawdę wszystko. Mogę Wam tylko dodać to, że ma on około 49 pięter chyba dokładnie ma. A więc kolejna inwestycja, o której Wam powiem, to jest Q22. Ukończenie jego budowy miało miejsce około w maju, bądź ukończenie Q22 odbyło się w czerwcu. To dokładnie tutaj nie wiem akurat o Q22, kiedy został ukończony. Jeżeli chodzi tutaj o takie ogólne informacje, ma on 159 metrów do dachu oraz 195 metrów z anteną. Ma on około 40 pięter, za dobrze nie pamiętam. A więc kolejnym budynkiem jest Prime Corporate Center. Ma on 96 metrów wysokości, około 23 pięter i został ukończony, no tego to już naprawdę nie pamiętam, w kwietniu, maju bądź czerwcu. Ale ciekawą rzeczą to jest to, że on także jak Warsaw Spire ma iluminację świetlną. Może nie tylko iluminację. Na Warsaw Spire jest napis Kocham Warszawę. Na Prime Corporate jest takie fajne oświetlenie. To jak to oświetlenie wygląda, nakręciłem specjalnie dla Was. Nagrywam to telefonem, więc ta jakość nie jest jakaś porywająca. Z kolejnym budynkiem, o którym Wam mogę powiedzieć, no to już jest budynek w budowie, w drugim etapie budowy, czyli Generation Park. Około 40 pięter, czy około no 34, prawie pewny jestem, że 34 pięter. Ma on 140 metrów do dachu oraz 180 metrów z antenami. Prawdopodobnie będzie miał dwie anteny. Ma on około już 9 pięter, jest w budowie. Jakiego budynku można go porównać? No to z pewnością można go porównać wysokościowo do na przykład Marriotta. Kolejną inwestycją, o jakiej Wam mogę powiedzieć, to jest Skyline. Ma on status zatwierdzony, natomiast ukończył się jego pierwszy etap budowy. Teraz czeka on na pozwolenie na drugi etap budowy. Ma on 195 metrów wysokości.
Kolejnym budynkiem, o jakim Wam powiem, to jest Sienna Towers. Jest to kompleks, który będzie miał trzy budynki. Dwa budynki, które będą miały 130 metrów oraz jeden, który będzie miał około 80 metrów. Te dwa budynki będą miały około 30 pięter. Ten budynek, który ma mieć 80 metrów, 19 pięter bądź 20 pięter. Za dokładnie nie wiem. Kolejnym budynkiem, o jakim Wam powiem, to jest Mennica Legacy Tower. Miała być w budowie, była przez chwilę nawet i w budowie, natomiast już nie jest w budowie, przynajmniej teraz z tego co patrzyłem ostatnio, ma ona status zatwierdzony. Kolejnym budynkiem, o jakim Wam powiem, to jest Spark. Ma on 130 metrów wysokości. Bardzo długo będziemy musieli czekać tutaj na tą inwestycję, bo aż około do chyba 2022 rok, za dobrze tam nie pamiętam.